Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny odcinek programu Ratajski Fyrtel Kultury, w którym oczywiście relacjonujemy to, co dzieje się w domach kultury na Ratajach, Chartowie i Żegrzu. A że mamy lato, no to trwają właśnie półkolonie. No ale w związku z tymi półkoloniami dzieje się bardzo dużo ciekawych rzeczy, dużo nowości. Dlatego też, no właśnie, sprawdzamy, jakie to są nowości, z jakich atrakcji dzieciaki mogą korzystać. No właśnie, jacy ciekawi i artyści, i pasjonaci, no i tacy zajawkowicze, którzy chcą właśnie sprzedać tą swoją zajawkę naszym młodym uczestnikom, uczestnikom ratajskich półkolonii. No to oczywiście zapraszam. Drodzy Państwo, odwiedzamy Dom Kultury Poland sto, gdzie odbywają się właśnie w ramach półkolonii letnich warsztaty modelarskie. No właśnie, chyba tak mi się wydaje, każdy z nas, każde dziecko miało w swoim życiu taką przygodę właśnie z, no, z wykonaniem jakiegoś modelu. Czy to jest prawda?
Myślę, że tak, bo teraz mnóstwo jest różnych klocków, tak, zawsze się coś budowało, nawet budowanie czegokolwiek z drewna, z drewnianych klocków można podciągnąć pod modelarstwo, ale my tutaj trochę idziemy dalej i budujemy już makietę, makietę gór, górskiego schroniska wraz z terenem. Tutaj mogę zaprezentować taki y, demonstracyjny domek, który właśnie chłopaki teraz budują. Będziemy budować również góry, wokół tego drzewa, całą taką makietę, którą na przykład widujemy oczywiście w dużo większej skali na makietach kolejowych, tak? Tym samym się dorośli te, też się tym zajmują. Więc tworzymy sobie taki miniaturowy świat, można powiedzieć, że jedziemy w góry.
No właśnie, są wakacje, oczywiście wszystkim się teraz i marzą wakacje i często wyjeżdżamy gdzieś, więc tutaj to takie może nawiązanie delikatnie do tego, tym bardziej, że organizujecie go wy, przewodnicy.
Tak, jesteśmy przewodnikami z firmy City Event Poznań. E, oczywiście oprowadzamy wycieczki, zdarzają nam się grupy turystyczne, ale też nie ma ich jakoś tak bardzo dużo, wiadomo z jakich powodów. E, więc stwierdziliśmy, że zrobimy coś na miejscu. E, no i tak zebraliśmy nasze umiejętności, zastanowiliśmy, co możemy zrobić, a że ja osobiście no, zajmowałem się modelarstwem nawet no, jeszcze zanim rodzinę założyłem, <laughs> teraz już nie mam na to czasu za bardzo.
To stwierdziliśmy, że okej, zrobimy sobie model makiety, tak, górskiej, co jest całkiem fajną sprawą. Będziemy składać, w tej chwili mamy pięć warsztatów, każdy pracuje nad czymś innym i będziemy to składać w jedną makietę i później będzie naprawdę efekt wow.
Ja myślę, że my też gdzieś tam na, na naszej drodze szukania właśnie różnych atrakcji na półkolonie możemy Was spotkać. Nie tylko jeśli chodzi o warsztaty modelarskie, bo są też inne pomysły.
Tak, możecie nas spotkać w lasach podpoznańskich, jak będziemy robić warsztaty Szkoła Powstańców w temacie Powstania Wielkopolskiego, gdzie stawiamy się w mundurach i robimy przeszkolenie wojskowe dla półkolonijnych dzieci. I oczywiście są tam treści edukacyjne o Powstaniu Wielkopolskim, ale też jest w tym wszystkim sporo zabawy, bo o to chodzi. Zresztą nasze wycieczki, tak jak mówiliśmy, my jesteśmy przewodnikami głównie, nasze wycieczki są w stylu animowanym, że nie idziemy z dziećmi i mówimy tutaj katedra, tutaj zamek, bo to ich nudzi, bądźmy szczerzy, tak, to ich nudzi, tylko animujemy w różne, różne sposoby i też robimy tego typu wycieczkę w terenie, nie? Szlakiem powstania wtedy to się nazywa, też się stawia przewodnik w mundurze i oprowadzamy. To jest jeden oczywiście z przykładów tego, co robimy. Robimy też survival w palmiarni, robimy też detektywów historii, robimy też geozbieraczy, grę terenową w parkach poznańskich. Dużo mamy tego. Zapraszam na naszą stronę.
Drodzy Państwo, i zostajemy jeszcze w Domu Kultury Poland sto i trochę tak naprawdę y, zapominamy na chwilę o półkoloniach Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych, bo okazuje się, że w Domach Kultury nie tylko półkolonie odbywają się y, właśnie latem. No skąd taki pomysł, żeby akurat warsztaty artystyczne teraz latem zorganizować dla dzieciaków?
Tak naprawdę pomysł pojawił się przez to, że były tu organizowane inne warsztaty, warsztaty z gimnastyki artystycznej. I były to dzieci, które właśnie w ciągu roku do nas uczęszczały na zajęcia. I tak sobie pomyślałam, że w zasadzie długo tych zajęć u nas nie było. Bardzo długo te dzieci czekały na te zajęcia i tak naprawdę ten okres czerwcowy, gdzie zajęcia mogły się u nas odbywać, był bardzo krótki i dla tych dzieci był taką cząsteczką po prostu tego, co mogą mieć. Stąd jakby pomysł, że w sumie dlaczego by nie zorganizować takich warsztatów artystycznych teraz właśnie w wakacje w Domu Kultury. Wiadomo, część wyjeżdża, ale osoby, które nie wyjeżdżają, bardzo chętnie chcą po prostu, żeby dzieci przychodziły tu na, na te, na te artystyczne warsztaty.
Warsztaty odbywają się po południu, po godzinie szesnastej, od poniedziałku do piątku i są to warsztaty, na których dzieci czego się nauczą?
E, tak, będzie tutaj rysunek, będzie malarstwo, e, będzie dekupaż, e, nie taki na drewnianych pudełeczkach, ale na świecach, czy też troszeczkę inna technika. E, Będziemy też malować torby eko i będzie moodboarding.
Czyli?
Tak, właśnie dużo osób zadaje to pytanie. Moodboarding to jest taka plansza wizualizacyjna. Tak naprawdę jak ktoś chce stworzyć jakąś, jakieś wnętrze pokoju, kuchni, chce zaprojektować sobie ubiór czy cokolwiek innego, tworzy taką planszę. Inspirację bierze z gazet, z dworu, z roślin, ze zwierząt, tak naprawdę ze wszystkiego i tworzy właśnie taką planszę, na której te wszystkie rzeczy sobie projektuje, przykleja i z tych właśnie rzeczy powstaje na przykład projekt sukienki.
Czyli takie, no właśnie, malowanie artystyczne, ale nowoczesne, współczesne. I chodzi też chyba o to, żeby zachęcić właśnie młodych mieszkańców naszej dzielnicy, żeby trochę przyjrzeli się temu malarstwu, a w rezultacie zapisali się na, na twoje zajęcia po prostu od września.
E, tak, właśnie fajne jest to, że często dzieci gdzieś tam mają jakąś zajawkę, nie chodzą na te zajęcia, przyjdą na takie warsztaty i stwierdzą, o super, tego się nauczyłem, tamto zrobiłem. E, rodzice, rodzice też oczywiście chętnie gdzieś tam patrzą potem na te prace, są zadowoleni, że dziecko właśnie kreatywnie spędziło czas, czegoś się nauczyło i często właśnie tak się zdarza, że potem od września czy od października te dzieci zapisują na zajęcia, więc oczywiście fajnie będzie, jeżeli z tych warsztatów ktoś taki się pojawi i będą nowe twarze na zajęciach.
Oprócz tego chyba warto powiedzieć przy tej okazji również o tym, że no właśnie, z tym malowaniem to różnie bywa. Potem są lekcje plastyki, no i okazuje się, że nie do końca dzieciaki wiedzą, jak podejść do tego malowania. No tu się właśnie dowiedzą, jak namalować, nie wiem, dłoń, jabłko.
E, tak, właśnie e, jakby każdy prawie ma plastykę w szkole i rzeczywiście jest to plastyka. Są to takie bardzo ogólne rzeczy, które się robi. Bardzo często nie wyjaśnia się nawet, jaka jest gama ołówków, tak, że jest od ołówka na przykład dziewięć H po dziewięć B, że one się różnią grubościami, że tak naprawdę szkicując albo cieniując używa się zupełnie innych ołówków. Tak samo jeżeli chodzi o farby, no w szkole są to najczęściej po prostu plakatówki <laughs> albo akwarele, a tutaj mamy i oleje, i akwarele, ale jest też akryl, więc tak naprawdę no, wielu, wielu tych rzeczy, tych takich podstaw tak naprawdę dzieci się na tych zajęciach e, uczą. I rysujemy od zwierząt, po martwą naturę, po rośliny. E, też często pytam dzieci, czego chcą się nauczyć, bo wiadomo, że one tu przychodzą z konkretnym. Jedna chce się nauczyć rysować konia, druga kota, e, więc też jakby staram się po prostu brać pod uwagę jakby te prośby dzieci i młodzieży. <laughs>
I oczywiście zachęcamy, no bo i malowanie, i każda dodatkowa aktywność rozwija nasze horyzonty. Tak. Drodzy Państwo, półkolonie to oczywiście też okazja do tego, żeby dzieci mogły zażyć trochę nauki. Pomimo że w wakacje, ale trochę inaczej i w taki właśnie, jak zwykle, ciekawy sposób z pasjonatami, tym razem Astrolaboratorium, co przed dziećmi.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Robert Przybylski. Tak, tak jak pani wspomniała, wakacje, czas bez nauki. Nie, oczywiście, że można to wykorzystać przez zabawę. Przez zabawę dzieci, wiadomo, najlepiej się uczą, najlepiej wchłaniają, yy, inaczej się czują, to jest inna atmosfera. I powiem szczerze, od wielu lat widzę, że wtedy oni się otwierają, dzieci się otwierają, pokazują, co potrafią, a potrafią naprawdę dużo. Yy, czasami trzeba podpowiedzieć tylko, nakierować. Dzisiaj rzeczywiście, tak jak pani wspomniała, astronomiczne spotkanie, czyli warsztaty astronomii. To jest najciekawszy temat, wiadomo. Tutaj można dużo rzeczy pokazać. Robię to w ten sposób, żeby przede wszystkim zwrócić uwagę przez prosty eksperyment. Można też poznawać takie zjawiska, które są nawet i w kosmosie, tak? No, dla ciekawości wziąłem dzisiaj światłowód. O, tu gdzieś mam, więc opowiadamy sobie o, też o internecie przy okazji, ale jak to działa ten światłowód. Pokazujemy prędkość światła. Możemy sobie pokazać eksperymentalnie, pokazać, wyobrazić oczywiście, bo wszystkiego nie da się pokazać, dzieci muszą sobie też wyobrazić. Dalej o Ziemi, o ruchach Ziemi, o, o planetach poopowiadamy sobie. No, zrobią fajną, fajną rakietę też balonową. Dużo ciekawostek podczas dzisiejszego dnia.
I oczywiście, co fajne, no, że nikt ich nie będzie, dzieci, nikt nie będzie przepytywał z tego wszystkiego, prawda? A jeżeli będzie ktoś pytał, no to w formie właśnie takich ciekawostek, no właśnie w takiej luźnej, miłej atmosferze. Trochę inaczej jak w szkole.
Inaczej, powiem lepiej, <laughs> chyba mi się wydaje, bo wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja, jaka była sytuacja. E, dzieci są bardzo spragnione wszystkim kontaktów ze sobą w ogóle, no i jak czegoś, żeby coś robić, wykonywać jakieś zadania, to no nie da się ukryć. E, jest to dobry czas, gdzie możemy naprawdę wykorzystać to i podbudować, e, no i, no i, no i kształtować, kształtować dalsze, e, uczyć kolejnych, kolejnych informacji. Myślę, że to się sprawdza i będzie się sprawdzało, bo jak wiadomo, przez, przez eksperyment lepiej można poznać świat.
A teraz przenosimy się do teatru. Pomimo że jesteśmy na stadionie, to okazuje się, że no właśnie taką kulturę przez duże K półkoloniści z Rataj e, mogą zażyć. No, w związku z tym, że jest pandemia, wiadomo, różnie to było. No to pod gołym niebem, dzisiaj nie pada, nie ma problemu. No i okazuje się, że kultura przez duże K i tak naprawdę nie tylko, no bo też e, trochę inne kraje, trochę inne właśnie tutaj, żeby tutaj trochę tym dzieciakom pokazać, jak to jest gdzie indziej i nawet trochę innego języka posłuchają.
Takie było założenie. Tak jest, zgadza się. Natomiast sam projekt jest realizowany wraz z Fundacją Tam i Tu, dofinansowany z miasta Poznania, stąd też właśnie taki dostęp, że tak powiem, bezpłatny, prawda, spektakli, bo jednym z, sam projekt nazywa się Teatr w drodze. Jednym z części jakby tego projektu jest właśnie jakby spektakle dla dzieci na placach, albo też na stadionach lub gdziekolwiek po prostu będziemy mogli zagrać i w tym roku też Rataje wpisaliśmy jakby w nasz projekt, bo jeszcze tutaj nie zagościliśmy wcześniej. I to jest jakby taki, taki, taka nasza pierwsza obecność, można powiedzieć, na, na Ratajach z bajką Konik Garbusek, e, według rosyjskiej ba- bajki. E, także dzieci rzeczywiście lizną trochę rosyjskiego, ale już bardziej tak poznają różne słówka. E, dostaną też takie zakładki do książek ze słowniczkami tak na, na koniec, żeby mieli taką pamiątkę. No i chcieliśmy po prostu, e, tak uderzyliśmy tutaj do Domów Kultury e, i, i taki pomysł właśnie e, przyszedł, żeby Jeżeli ma być tutaj dzieci właśnie tutaj ratajskich też przede wszystkim, to żeby właśnie można wykorzystać te półkolonie, które tutaj mamy, bo te dzieci właśnie są stąd i, i, i możemy dla nich zagrać po prostu.
No właśnie, ale chodzi też o to, żeby dzieciaki no właśnie do tego teatru y, mogły wyjść, a okazuje się, że teatr przychodzi do nich i też jeszcze na dodatek taki teatr w drodze. Skąd taki zamysł?
Tak, teatr.
Czy to jest odpowiedź na pandemię, czy to już wcześniej był taki pomysł?
To znaczy pomysł, sam projekt zawsze się obecnie pisze się jakby tak dwubiegunowo, prawda? Że i spektakle, które będą mogły być na żywo grane w pomieszczeniach, no i plenery. A że przyszło lato, no to stwierdziliśmy, że no właściwie większość teatrów, prawda, też teraz jakby wyszła w plener, no żeby ta dostępność była większa i żeby rzeczywiście każdy, kto będzie chciał, mógł przyjść, bo nie ma aż takich ograniczeń, prawda, też nawet liczbowych, także cieszymy się, że tutaj możemy, mamy tu zapewnione oczywiście warunki i odkażacze wszelkie gdzieś tam są też, także że, że rzeczywiście tutaj Państwo tutaj zadbali o to, żeby, żeby wszystko było tak, jak powinno być.
No i jeszcze w dwóch słowach o samym spektaklu, co dzieciaki dzisiaj zobaczą.
To, to przypomnę jeszcze raz. Konik Garbusek według bajki Piotra Jerszowa. E, znana bajka, może dla starszych, ale nie wiem, jak graliśmy, to już niektóre młodsze dzieci też miały czytane tę baj, ta, tę bajkę. E, no i dzisiaj się okaże, prawda, czy, pozna, czy znają, czy poznają dopiero, także cieszymy się, że możemy trochę tej takiej słowiańskiej kultury e, jakby pokazać, ponieważ gramy różne bajki słowiańskie, właśnie też jako Fundacja Tam i Tu e, z założenia właśnie sięgamy po tą słowiańską kulturę i rosyjski jest też jakby naszą częścią.
W samym środku Puszczy Noteckiej, sto dwadzieścia kilometrów od Poznania, mieści się Gościraj. No właśnie tutaj w okolice Gościmia od lat jeżdżą mieszkańcy naszej dzielnicy. No my już trochę stęskniliśmy się za tym tematem i okazuje się, że nie tylko my, bo także półkoloniści, którzy w ramach czwartego tu turnusu pojechali właśnie do Gościmia. Półkoloniści z Domu Kultury na Skarpie. Skąd ten pomysł, żeby właśnie nie robić półkolonii na miejscu, tylko całkiem na trzy dni wyjechać z dzieciakami do właśnie Puszczy Noteckiej?
Tak, no pomysł zrodził się już wiele, wiele lat temu. Jest to nasza, można powiedzieć, świecka tradycja, że wybieramy się właśnie do stanicy Gościraj na trzy dni. Dlaczego trzy dni? Dlatego, że jest to forma wypoczynku skierowana do dzieci najmłodszych, które chcą spróbować takiego wyjazdu. Po raz pierwszy być gdzieś poza miejscem swojego zamieszkania, bez rodziców, co najważniejsze. Trzydniowa forma jest o tyle fajna dla nich, że w poniedziałek rano przy wyjeździe jeszcze swoich rodziców widzą, potem jeden dzień spędzają poza domem całkowicie, a już trzeciego dnia wieczorem znowu mogą utonąć w objęciach swoich rodziców.
No właśnie, kwestia rozłąki z rodzicami to jest ważna kwestia, bo to pewnie jest jeden z pierwszych takich wyjazdów dzieciaków. No i chodzi o to, żeby na tydzień im nie fundować takiej rozłąki, tylko właśnie jest możliwość na te trzy dni, ale dodatkowo oczywiście jest to też szereg atrakcji. No i te trzy dni na pewno mijają jak jeden dzień.
Tak, dokładnie. Ja jeszcze tylko dodam, że niektórzy rodzice chcą też w ten sposób przetestować troszeczkę swoje dzieci, czy sobie, czy sobie poradzą. Na szczęście no, warunki nie są tam do końca spartańskie, jak niektórzy sądzą. Tam wiele się poprawiło od lat, chociażby gdy, gdy ja jeździłem do Gościmia, jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Więc jest to forma jakiegoś testu dla, dla dzieci, jak sobie poradzą właśnie bez rodziców sami, gdy muszą e, sami o siebie zadbać, e, oczywiście z pomocą e, instruktorów. E, a wracając do pytania, tak, szereg atrakcji nas, na nas czekał właśnie w Gościmiu. E, po przyjeździe praktycznie zaraz bardzo szybko się zakwaterowaliśmy, e, obeszliśmy stanicę, pokazaliśmy wszystko e, dzieciom i już włączyliśmy się w program obozu. Pogoda nam sprzyjała, więc zaczęliśmy od kąpieli w jeziorze, przepięknym, czystym jeziorze Gostomie. Stanica posiada zresztą tam własną plażę z ratownikiem. Zatem zaczęliśmy od kąpieli, była rekreacja, skakanie na trampolinie, granie w bilard, piłkarzyki, tenis stołowy, potem pyszny posiłek, chwila odpoczynku i z kolei dalsza część olimpiady, gry zespołowe akurat mieliśmy wtedy, a wieczorem oglądaliśmy film o tematyce sportowej. Drugiego dnia również wiele, wiele się działo. Zrobiliśmy coś dobrego dla lasu, w którym się znaleźliśmy, skoro on nas tak wspaniale przyjął w tak pięknym miejscu, to postanowiliśmy, że trochę w nim posprzątamy i półtorej godziny nam upłynęło właśnie na zbieraniu śmieci w lesie, ale było to bardzo pouczające i dzieci naprawdę z chęcią to robiły, w jakiś sposób odwdzięczając się za tę gościnę e, przyrodzie. A po południu drugiego dnia mm, zrobiliśmy sobie krótką wycieczkę e, rowerową oraz uczyliśmy się piosenek, która to nauka przydała nam się podczas wieczornego ogniska z harcerskimi również pląsami, okrzykami. E, Natomiast trzeciego dnia od rana uczyliśmy się szyfrów, a po południu, jeszcze tuż przed wyjazdem, zrobiliśmy grę terenową. Także czas, który tam spędziliśmy, wykorzystaliśmy praktycznie od pierwszej do ostatniej minuty. Myślę, że tak na maksa.
I oczywiście to, o czym zawsze trzeba wspomnieć przy okazji wyjazdów do Gościmia, no to rewelacyjna kuchnia. No dzieci na pewno tam nie są głodne, o co na pewno pytają też rodzice.
Dokładnie. W cenie wyjazdu było pełne wyżywienie składające się z czterech posiłków, ze śniadania, na które najczęściej były serwowane kanapki, z obiadu dwudaniowego z kompotem lub sokiem, z podwieczorku i kolacji, więc naprawdę pyszne domowe jedzenie nas tam czekało i myślę, że nikt z obecnych tam nie chodził głodny.
No to co, pozostaje nam czekać tak naprawdę do następnych już wakacji, bo Stanica Gościraj niestety zamyka się już w tym roku, ale oczywiście zapraszamy, będziemy przypominać, w, w jakiej formie i w jaki sposób można się zapisać, żeby tam wyjechać, czy z półkoloniami, czy z obozami harcerskimi, albo otwarte wrota dla rodzin, jeśli wypalą w przyszłym roku. Także zapraszamy.
Zapraszam.
Drodzy Państwo, to już wszystko w tym odcinku, ale oczywiście tych tematów kulturalnych u nas na Ratajach nigdy nie brakuje. No i pokażemy oczywiście, co na Ratajach, Chartowie i Żegrzu będzie działo się w najbliższym czasie, no albo co już za nami. Życzę przyjemności i do zobaczenia.